Witam was wszystkich, a więc z Buniem skończyliśmy tutaj się już męczyć. Nie, Bunio? A ja wyfarmiłem do końca ten letter i tak wygląda ten secik.
Mhm.
Do outfitu tego archeologa potrzebny jeszcze jest mi... No potrzebna jest mi jeszcze czapka. Czapkę mogę zdobyć tylko w jeden sposób. Muszę zabić zombiaka, który ma pięćset healtha. I nie wiem, gdzie go poszukać. Ale myślę, że przy może Blood Moonie się uda. Co zaplanowaliśmy?
A no a ja się pochwalę, że mam już cały secik tego Silvera.
A no tak, bo ty chodziłeś i szukałeś, to prawda, to prawda.
I
Bo to było tak...
no mi brakowało jedynie tego. E, napierśnika, nie. Silver Chainmail.
No to zbroi ci głównej brakowało, prawda?
Dobra, to wyrzucę. Nie, dobra, sprzedać tego hełma, tego ironowego?
Nie. Właśnie...
Bo ja sprzedałem tego.
To będziemy robić, chodź.
E, ten napierśnik.
Zrobimy, Bunio, zrobimy tutaj, Bunio, ten um, pokój. I damy więcej figurek, aby pokazać wszystkim wszystkie te wszystkie zbroje.
Czekaj, gdzie to było? Hmm. Tu. Nie to.
Tylko myślę, czy to zrobić tutaj, czy zrobić to niżej. Co myślisz? Tutaj, czy niżej?
Niżej.
To dawaj, pomóż. Ja to zalepię w takim razie.
To wezmę, to wyjśmy. To wezmę. Przerobię.
Przeniesiemy te statuetki o, tych manekinów. Będzie ładnie to wszystko wyglądać. Ja postanowiłem, że w tej komórce tutaj małej zrobimy taki nasz mały skarbiec.
Hmm.
Tam będą tylko rzeczy, które są takim naszym mini skarbcem.
Co? Stone block.
Nie, tu.
Dlaczego nie mogę? Nie, bo nie mogę zrobić grey coś tam.
Nie wiem. Grey brick?
A, dobra, już mam. Grey bricka.
To ja zrobię grey brick wall w takim razie.
No, bo ja robię tylko.
No to dawaj, chodź. Czyli co, tutaj niżej, nie?
Mhm.
Więc... Ja nie wiem, jakie tam są głębokie, jak ci pomóc. Skąd masz demoniczny kilof?
Zrobiłem.
O, jak zrobiłeś? Kiedy zrobiłeś?
Obe- obejrzysz film, to zobaczysz.
Ej, on cheatuje, nie? Wszyscy widzieliście. Dobra. A ja młotek znalazłem. Będzie to szło w miarę szybko, mi się wydaje.
No ja nie mam jedynie młotka, a tak to mam wszystko demonite.
A ma, nie ma zbroi.
No nie mam zbroi, no ale... Sprzęt mam demonite cały.
Spoko, spoko. Tyle tego lensu, co nazbieraliśmy, to będzie akurat, żeby przywołać tak z czterech bossów, to potem pójdziemy zrobić ten element, co przywołuje, dobra?
Mhm. To skocz. Dobra.
Czekaj, i tak muszę to oczyścić. Czekaj.
No dobra, to oczyszczaj.
Żwawo nam to idzie, ci powiem. Mamy O P narzędzia.
Aha, już nie mam. Dobra, super. Mm.
A szybę to zrobimy sobie tutaj wzgląd na świat. O.
Nie to co trzeba. Dobra. Yy, wooden platform.
Twierdzisz, że wystarczy nam tyle miejsca na wszystkie zbroje?
Pewnie ta.
A potrzeba jeszcze wola z tego, z, ze szkła.
Gdzieś tam był.
Przynieś.
Nie wiem, gdzieś go... Nie wiem, gdzie go mogłeś schować.
No musi gdzieś być, no bez przesady. Ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. O, tu jeszcze jeden lens jest, ale to już niepotrzebny. Tu te brzydkie, kolorowe klocki, które mi się nie podobają. O, mam.
Co tam był? No.
No. W materiałach budowlanych był. Czyli tam, gdzie powinien być. Nie wiem, o co ci teraz chodzi.
Dobra, no to... Nie wiem, zostawię tu piasek. Yy...
Dobra. No, potrzebuję manekina, potrzebuję drewna.
Dobra, to to przytrzymam. A gdzie się robi manekina, na czym?
Na tych naszych większych narzędziach.
Oj, dobra. Ile ich zrobić?
Postawię chesta tutaj. Poczekaj.
Sześć zrobię.
Tu postawię chesty i tu będziemy trzymać takie, może tu, tu będą bronie. O, super, że zwinąłeś chesta. Fajny jesteś. Dobra.
No...
U.
Coś krzywo. A nie masz jakichś odstępów od nich porobić?
No są odstępy.
Nie, nie ma. Są jeden przy drugim. Bez sensu. Gdzieś takie skrzynki mądrze postawić.
Mm, a jeszcze mam lensa. Nie zauważyłem.
Ile masz?
Co?
Ten co?
Lens, lensa? Cztery.
Yy, chest trzeba by zrobić z tego.
Cały czas.
No zobacz, czego brakuje tak na tym ironowym. W ogóle przenieś tamte dwa manekiny mi tu z góry. Ja zrobię porządek, mi się to nie podoba. No bo mamy póki co do to ironowy cały ten.
No i koperkowy.
To idzie zanieść. A masz yy, klat iron.
Empty, a widziałeś to? Empty bucket da, daje jeden defensa.
Super. Na głowie?
Nie wiem właśnie. Tak, na głowie.
Świetnie. No dobra, to ja to zrobię tak, że na początku...
Zobacz.
Poczekaj, ja tierami ustawię. Na początku jest jakiś.
Popatrz.
Zaraz.
Ej, no.
Co robisz?
Mam bucketa na głowie. Dobra, nieważne.
Nałóż mu zbroję. Na manekina. Przestań wymachiwać tym mieczem, Boże.
Ja wymachuję czy ty?
No bo zbugowane mam właśnie. Klatę trzeba tutaj z ironu.
Wiesz co, ja zrobię tamte domki. Żeby nam nie latali na dole ten N P C-ty.
Nie wiem, co ty rozumiesz przez zrobię tamte domki.
No domek N P C-ów zrobię.
To większe jeszcze?
Ta, do góry. Nie, żeby ci, którzy są na parterze, poszli gdzieś tam wyżej. I nie le-,
A może po prostu z boku postawisz?
Nie.
Jak chcesz.
Nie będą mi kurwa latali ten do naszego domku. Bo oni otwierają drzwi, zombie wchodzą. Jeju, tragedia.
Aż tak ich nie lubisz?
No.
Biedny. N P C.
Ej, dałem ci wreszcie tego Irona?
Nie.
A, przypadkowo pewnie zabrałem.
Tu będzie takie na nasionka, ja wyrzuciłem. Masz nie zbierać. Rozumiesz? Powtarzam. Nie zbierać. Tych bezużytecznych.
Co?
Ach, Jezu. Z tobą jest ciężko grać. Jest najgorszą osobą, z jaką mogę grać. Noc.
Nie żartuj. Myślałem, że to dzień.
Dobrze, to jest dla ciebie dzień, dla mnie jest noc. Mam tego Irona. Mam klatę. Iron.
No ja już miałem klatę przecież.
Dobra, sprzedasz ten iron nam tak potrzebny jak świni siodło.
No potrzebny do łańcuchów, aby mi zrobić wreszcie grappling hooka.
Porozmawiamy o tym, jak będziesz miał cokolwiek, co przypomnę. Poczekaj, żel mam. Gdzie są badyle u nas? Nie ma patyków? Ej.
Co?
Um, nie mamy drewna?
Mamy.
Gdzie?
Ja mam.
A możesz trochę poszerować się ze mną tym drewnem?
No właśnie nie wiem.
Oddawaj.
Bo potrzebuję...
Dobra, oddaj trochę tego drewna, tak? Tylko trochę.
To znaczy ile?
Nie wiem, to znaczy trochę.
I ten jeden też byś mógł wziąć.
Brum, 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 brum.
To nie.
A, bo ty już nałożyłeś mu tę klatę. Spoko.
No tak. Mówiłem przecież.
Dobra, tak, tak nie do tego było mi potrzebne, okej? Nawet nie chcę flame arrowów robić, ja chcę zrobić te... Oświetlenie tu jakieś. Jakiekolwiek, chociaż na chwilę. Jest ciemno. Chcesz mieć zombie w domu? Te tiki taki trzeba tu postawić.
Nie masz tego drewna jeszcze, co? Żebym ci kiteki porobił.
Mam, ale zaczekaj. Jak skończę ten, to ci dam.
Wiesz co, ja idę zrobić te trzy przedmioty do przywoływania, dobra? Ta driada łazi znowu gdzieś, coś, od... coś robi, co jej się...
No właśnie dlatego chcę ich się pozbyć stąd, tak? Z dołu. Tak to będą na górze i będą tylko łaziły sobie na ten, po piętrach. Na swoim piętrze.
Aha, no dobra, tutaj postawiłem taki, stoi ten z mining helmetem, nie? Niech on będzie po to, że to taki forfun tylko. W sensie, tam będziemy kłaść outfity, dobra?
Aha.
No to super.
Dobra, pięknie.
No to super. Mm, to co, pójdę sam szybko zrobić, co?
Mam drewno, jak chcesz.
To zrób oświetlenie na dole, a ja idę szybko po ten. Bo mamy noc i uważam, że z tym Jirem pokonamy oko. No co?
Co? Wydychać sobie już nie mogę? Kurczę, jak można obracać te... Dlaczego te krzesła mi ciągle jakoś w inną stronę?
O czym ty w ogóle mówisz?
Krzesła mi w inną stronę niż powinny.
Wiesz co? Zabiłem oko. Jak zabiję jeszcze dwa, to może będziemy mieli nawet pięć tych przywołań. Skoro ty już dałeś tego lensa. Był w skrzynce.
Nie dałem lensa.
No w skrzynce to nie twój był?
Nie.
Aha.
Ja mam jeszcze te cztery przy sobie.
Dobra, to i tak mało istotne, no. Uważam, że więcej już nie, nie potrzeba tego, tak? Ja bym chciał zabić za to mojego zombiaka z czapką. W sumie czapkę. Ale już teraz jestem Israel Light.
Aha, bo Driada nie miała domku.
Ty popatrz, teraz trzeba sześć. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, nie, nie. Nieważne, nie wnikam, nie wiem, ślepy jestem. Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Gotowy na bossa?
Nie.
Nie wiem, wyszły mi.
Ładnie ich pozamykałem?
No. Jazda.
Mówię nie, to...
Aha, czy mi nie pomożesz, tak?
A.
Solo Rider. Aż zdejmę mój ten.
Tak wygląda demoniczny set. Czemu nie lecą te płonące? Nazbierałem ich tyle, że... Te oczko podpalone to jest fajniejsze.
A musisz ustawić jako pierwsze.
No, przestawiłem się w takim razie, tak.
Wow, skąd ja mam tyle już many? Lol?
Haki masz.
Co?
No nie wiem, no. Kity masz jakieś. Ile masz many?
sto dwadzieścia.
Ja mam osiemdziesiąt.
No to nie wiem, skąd ja to mam. Nie zauważyłem nawet. Lol.
To jak oko płonie, to nam do, dobrze teren odsłania, jak nam ucieka pod, pod teren. To... Ja mam sto sześćdziesiąt health, a choć w ogóle w jakąś drużynę jestem złotej.
O, coś jest pod nami.
Ale chodzi ci o złoże jakieś?
No. W tym miejscu, pod nami.
O, udało mi się rozpalić. No ja.
Wow. Wow.
O, mam młotek. Pod wydychy bije młotek. Młotek O P. Nie, najlepiej to strzałami go podpalić. To jest stara, dobra metoda. Nie pchaj go w N P C. To znowu trzeba będzie je ustawiać. Wiesz co, uważam, że gajdę to w ogóle do piwnicy powinieneś schować. Nikomu niepotrzebny.
No to chciałem, żeby był na samej górze. Żeby w ogóle po niego nie skakiwać.
Oj.
Proszę, ty skaczesz po to, jak masz już wszystko.
Nie wiem, odruch taki, sorry.
No następne czy...
Czekaj, jedziemy.
No właśnie.
Jedziemy dalej, co ty, no przecież miało być. Tylko się pośpiesz, bo noc nam się kończy. I będzie albo nam zada ileś tam tysięcy obrażeń, albo sobie ucieknie. Nie ma mi tym unholy strzał, co? I tak stałeś już takim magiem. Masz najwięcej many. Jesteś magiczny.
Patrz, mana wypadła dla ciebie.
No ale ty zbierasz pewnie.
Nie, ja nie, nie dostałem. Ja mam cały czas sto. Nawet bym nie podniósł, masz znowu manę. Przecież ja nie korzystam w ogóle. Ja mam w ogóle sto many? Nie, osiemdziesiąt. Czyli dostałeś sto many. Się zregenerowało. Podnoś sobie. Zostań naszym, zostaniesz magiem, jesteś magiem. Od dzisiaj. Jestem łucznikiem, ty jesteś magiem. Tobie trzeba mana regen itemy, mana regen runy, wszystko. Czy tam mana regen potiony, sorry. Au. Jest dużo lola. A w lolu też grasz magami, więc co tam. A ja gram tylko range T D. Au. Czemu biegamy w kółko?
Nie.
Przestań panikować, to słaby boss. Fajnie mu życie spada.
No i po co znowu zbierasz?
No bo... bo tak. Aha, ha, ha. Nie, zrobię ci dziurę. Czy ty chcesz pokazać?
No i chcę pokazać, no.
Bo ci się nastakowały w tych... Coś
No to daj.
masz. A ja muszę zrobić sobie tego, czeki kill off. Dlatego zbieram. Ile trzeba na kill off? Co trzeba na kill off?
Nie wiem.
Daj mi kill off. Ja ci dam mój złoty na chwilę. Jak piec?
Bo tylko na hełm nie stać.
Dobra, ale daj mi swój kill off.
Kilof potrzebujesz dwanaście Demonite Bar i sześć Shadow Skull.
To daj mi Shadow Skull, bo tylko tego nie mam.
Czekaj. Ui. O! Rzuciłem przed siebie i zniknęło. Halo.
Hmm?
Nic, nieważne.
Nie, nie. Wszystko w porządku. Dobra, yy, wyrzucam ci. Co jakbyś mógł zabrać? Poczekaj, ja się ubiorę w mój outfit. Izrila. Siema. I tak jest dzień, to i tak z nimi powalczymy. Wszystko ci dałem? Wszystko. Ja mam siedem gold. Dobra, to trzeba snowbuild won. Jakieś noże do rzucania, to wszystko do zbrojowni. To w ogóle won. To nie wiadomo co to, to jakiś chłam jest w ogóle. Świeczki. Tu mają być, tu ma być złoto samo świeczki. Rarytas.
Dawaj skrzynkę.
Czekaj, chcę się pozbyć śmieci stąd tak naprawdę, bo to co to jest też śmieci.
Mamy trzydzieści jeden golda.
trzydzieści dwa, bo jeszcze ja się dorzucę.
Sure thing. Mamy nawet złoty kilof, człowieku. No nie mogę na nim go zamontować. Fu. Dobra. Ja idę do zbrojowni, jestem w zbrojowni. Zbrojowni bumerang. Podzielimy rzeczy po prostu na dystansowe i na, na, na yy, rzeczy, którymi się bije z bliska. Tych shurikenów, co kupiliśmy, to też może, nie wiem, będziesz chciał używać, może ich, no nie chcę ich używać na przykład.
Ja używam.
To sobie wyciągnij, bo ja ich kupiłem. Masz dwieście pięćdziesiąt, no dwieście pięćdziesiąt shurikenów.
Co?
Czy to się nam nazbierało? Nie. Po prostu miałem w plecaku. Twierdzę, że mi niepotrzebne aż tak.
No ja rzucałem z shurikenami. Mmm, dawaj.
Czekaj, potionki, mój Hearthstone do powrotu. Co chcesz?
No.
Otworzę sobie...
Shurikeny sobie biorę.
Ja sobie robię ogniste strzały teraz. Daj mi strzały w takim razie, skoro magiem zostałeś.
No ja daję ci ciągle strzały.
Ale zobacz, czy masz ten nowy Unholy po prostu w tym chodzi.
Dobra, mniejsza z tym.
Weź zatrzymaj na sekundę nagrywanie, co?
Czekaj.
Ale update Windowsa i muszę komputera zresetować.